Nie uwierzycie, ale tuż przed nami znajduje się hotel Cecil, czyli hotel, w którym doszło do tragedii i niewyjaśnionych okoliczności śmierci Elisy Lam. Serdecznie Was zapraszam na dzisiejszy odcinek. Hotel Cecil znajduje się właśnie w tym miejscu. Teraz nazywa się Stay on Main i pod tą nazwą właśnie funkcjonuje. Niegdyś był to hotel Cecil, w którym doszło do tragedii i że została znaleziona martwa dziewczyna w zbiorniku na wodę na dachu tego hotelu. Studentka, Azjatka, która
Nearly three weeks after Elisa Lam went missing, a body has been found in a water tank on the roof of her hotel.
w dziwnych okolicznościach po prostu została znaleziona, pływała martwa w środku w zbiorniku w wodzie. Jesteśmy tutaj przy okazji, ponieważ generalnie nie miałam tutaj zaplanowane, żeby przyjść i zobaczyć, jak to wygląda, ale że byliśmy tuż obok w, na rooftopie w barze i okazało się, że lokalizacja pokazuje nam, że znajdujemy się tuż obok tego miejsca, gdzie do tego doszło.
And this is her body has only just been removed, so it is early. What we do know, it's a woman in her twenties. This is what it looks like at the Cecil Hotel in L A. You can see officials surrounding a water tank. This morning, someone complained about the water pressure at the hotel. When a worker went to investigate, he found the body inside. twenty-one-year-old Elisa Lam went missing on January thirty-first. She'd been staying at the Cecil.
This surveillance video shows the U B C student acting strangely the night she went missing. Once again, the L A P D saying the body has just been recovered.
The coroner now has it, so at this point, it's a coroner's case until the person's identified and we know the cause of death.
Są tutaj drzwi, które kiedyś właśnie były głównym wejściem do tego hotelu. Obecnie jest to zamknięte i już raczej nie zostanie to otworzone. No chyba że zostanie miejsce kiedyś to wykupione, po prostu w jakiś sposób wyremontowane. W środku jest remont, ale remont jest już tu na pewno kilka dobrych lat. Wszystko jest zabite deskami z Cecil Hotel Apartments. Tak to teraz wygląda i funkcjonuje. Tuż obok powinno znajdować się wejście, no i jest wejście, nie? Cecil Hotel Apartments, który obecnie się nazywa jako Stay on Main. Może tak powiedzieć historię na temat tego miejsca. Co to jest, skąd to się wzięło? Więc tak, początkowo oglądaliśmy miniseriale na Netflixie. Natknęliśmy na serial opowiadający po prostu o zbrodniach, jakichś historiach, które są niewyjaśnione, a wydarzyły się właśnie w Los Angeles. I jedną z tych historii właśnie była historia dotycząca tego hotelu Cecil. Pewnego razu studentka Elisa, Elisa Lam wybrała się na samotną podróż, izolację ze swojego środowiska. Po prostu chciała odpocząć, poczuć trochę świeżej bryzy, jak to tak można powiedzieć. I przyjechała do Los Angeles i była w tym hotelu, żeby na jakiś tam okres czasu, nie wiem, czy to było kilka tygodni, dokładnie już nie pamiętam, ale po prostu, żeby odnaleźć siebie, uspokoić się, poznać nowe towarzystwo, zmienić trochę swój sposób życia i coś nowego zacząć, jakiś nowy etap w swoim życiu. Nie będę wam opowiadać całej historii, jak, na, jak to wszystko wyglądało, ponieważ do tego macie możliwość obejrzenia właśnie miniserialu na Netflixie. Powiem wam tylko tak, że po jakimś czasie jej tutaj pobytu znaleziona została martwa, pływająca naga w, w zbiorniku na wodzie, która po prostu ta woda, która jest w kranach, dopuszczona do innych pokoi hotelowych i było śledztwo, jak do tego mogło dojść. Nie wiem, czy to była zbrodnia, czy ktoś do tego przyczynił się, czy po prostu ona pod wpływem na przykład lekarstw albo jakichś narkotyków, innych środków odurzających, e, po prostu sama tam weszła i się utopiła. Nie mamy pojęcia. Do dnia dzisiejszego została, sprawa nie została tak naprawdę końcowo wyjaśniona. Na internecie nawet możecie znaleźć na Facebooku wciąż aktywną grupę na temat tej całej historii. I tam możecie nawet wywnioskować, co inni ludzie z całego świata myślą na ten temat. Co chwilę na YouTubie pojawiają się co nowsze filmiki z nowymi teoriami, jakieś tam spiski i tak dalej. Dużo też osób youtuberów. Nie mówię, że my, bo my to mówię, że przypadkiem jesteśmy, sami po prostu ciekawości tutaj podeszliśmy. Nawet nie wchodzimy do środka, bo nie, no jakoś nie, nie. Dużo osób nawet specjalnie tylko przyjeżdża tylko po to, żeby badać na własną rękę historię tego miejsca.
I próbuję nawet znaleźć pokój, w którym ona się zatrzymała, piętro, jeździć windą, którą ona jeździła i po prostu poznać z bliska jej życie, jakie ona tutaj prowadziła tuż przed samą śmiercią. Hotel Cecil słynie z tego, że jest to noclegownia dla osób z niższego szczebla społeczeństwa, czyli dla osób, których nie stać na wynajęcie jakiegoś lepszego standardu pokoi, które, które osoby tu szukają jakiegokolwiek możliwości noclegu po najniższych kosztach, zwykłymi, najprostszymi jakimiś... Co się dzieje?
Zbiorniki na wodę.
To tam! Nie wiem, czy widzicie, są zbiorniki na wodę. Ja nie mogę. E, zatrzymują tu się ludzie do dnia dzisiejszego. Ja sądziłam, że po tej tragedii hotel całkowicie zostanie zamknięty. On wciąż funkcjonuje. Więc zatrzymują tu się osoby, które bardzo po niskich kosztach wynajmują nocleg na kilka dni, a nawet można tutaj mieć pokój miesięczny, na miesiąc, na dwa miesiące i zatrzymują tu się osoby, których nie stać na wynajęcie czegoś lepszego, droższego. Więc to jest miejsce, w których po prostu dzieją się różne rzeczy, zbrodnie jakieś, morderstwa, e, jakieś kradzieże, pobicia. Więc to jest niezbyt ciekawe miejsce, a ona takie miejsce sobie wybrała. E, przerwałam nagrywanie, ponieważ nieciekawe osoby tu się kręcą i trochę się obawiałam, że zaraz e, możemy mieć jakieś nieprzyjemności. Powracając do tematu. Dosyć właśnie, że takie osoby kupa. <laughs> Dosyć właśnie, że takie osoby tutaj się zatrzymują, mieszkają przez miesiąc, czy nawet przez dłuższy czas, to w okolicy też jest nie za ciekawie, ponieważ wszędzie na ulicach znajdują się osoby jakieś takie bez domu, czyli osoby bezdomne, jakieś chore psychicznie, osoby, które po prostu żyją na ulicy każdego dnia, również wszędzie są namioty, smród, osoby, które w jakiś sposób, no widać, no mają problemy tutaj jakieś zdrowotne, więc okolica na pewno nie jest bezpieczna. Są jacyś narkomani, nie, nie chcę nagrywać, bo zaraz będziemy gdzieś przechodzić. Tuż za mną na przykład pierwsza osoba się znajduje, na, która siedzi e, gdzieś tam i sama do siebie się cieszy, brechta, kiwa się. No ja się trochę obawiam, że może ktoś się do nas y, zaraz przyczepić, że nagrywam w takim miejscu, y, żeby wam pokazać, co tu się dzieje, ponieważ, no ja mówiłam, idziemy po ulicach, gdzie są osoby po prostu nieprzyjemne. Nie chcę też nagrywać osób jakichś tam bezdomnych w namiotach, zażyganych, zaśmierdziałych, obsranych i tak dalej, brudnych, ponieważ no to nie jest jakiś fenomen oglądać taki, mieć taki widok yy, i w ogóle nagrywać takie osoby, no trochę przesad- nie przesadzajmy, tak? To miejsce właśnie jest słynne, pewnie podejrzewam osoby, które tutaj mieszkają od dawna, e, wiedzą, co tu się działo, wiedzą, co się dzieje i tak dalej, omijają te miejsce, albo też ma po prostu no złą renomę.
Się mówi złe, no, złą renomę. I po prostu tego miejsca się nie powinno polecać, jak i na, <laughs> polecać, no ani to nie, nie, też nie jest jakąś atrakcją, żeby wchodzić tam do środka, brać nocleg tylko po to, żeby jechać na ósme piętro, na którym się wydarzyła ta cała tragedia, czyli ósme piętro.
Na pewno?
Bo na ósmym piętrze to nie wiem, podejrzewam, że to było chyba ósme piętro, na którym ona miała pokój.
Na pewno ósme?
Była to młoda dziewczyna, to jest tragedia, naprawdę tragedia, że młoda dziewczyna w taki sposób ginie. Są jakieś tam nagrania z windy, w której ona jeździła każdego dnia, że dziwnie się zachowywała. Podejrzenie, że była dziewczyna naćpana, podejrzenie, że ktoś tam inny był, że ktoś spowodował, że on wrzucił ją do tego zbiornika z wodą. Ciężko cokolwiek określić. Jak już wam mówiłam, w internecie non-stop się pojawiają jakieś informacje. Pewnie są powielane, ponieważ teraz praktycznie sprawa jest oficjalnie zamknięta, bo to już dawno, dawno temu było. Ale i tak youtuberzy, i tak inne osoby, które śledziły na bieżąco tą całą sprawę, tak do dnia dzisiejszego śledzą szczegóły, co się wydarzyło w tym miejscu, w hotelu Cecil. Widzieliście, recepcja tam nadal funkcjonuje. Kolor pomarańczowy, stay on main, nadal recepcji jest taki sam, o którym właśnie była mowa w tym miniserialu na Netflixie. Myślę, że musimy, fajnie, żebyście obejrzeli, to będziecie bliżej tej całej tematyki. Ja normalnie byłam w szoku, że coś takiego miało miejsce i że to funkcjonuje. Ja myślałam, że to całkowicie zostanie zamknięte, że będą jakieś osoby odpowiedzialne, a to nic. Pewnie jest jakaś inna już właścicielka i tak dalej.
Ale wciąż widnieje napis Hotel Cecil. I na tej podstawie ludzie po prostu wiedzą, co tam się wydarzyło i specjalnie tam się kierują po to, żeby właśnie wziąć nocleg i pochodzić, posprawdzać. Stay on Main to jest takim, można już powiedzieć, osobną, osobnym hotelem, osobnym rozdziałem w historii tego miejsca, tego budynku, ponieważ teraz jest to hotel dwugwiazdkowy. Tam na przykład młode osoby też się zatrzymują budżetowo, ale wciąż jest ta sama winda, po której jeżdżą osoby te, które tam nie mają zbytnio dużo pieniążków i tylko mieszkają w pokojach za ileś tam naście dolarów miesięcznie. Bo podejrzewam, że naście, a nie dziesięć. Nawet jeśli dziesięć, to czterdzieści na przykład dolarów miesięcznie to jest bardzo malutko. Sprawa bardzo przykra, ale no takie rzeczy się dzieją i to się wydarzyło w Los Angeles. Że w mieście aniołów, którzy tak naprawdę dla nas, dla osób z Europy, to jest wow, Ameryka. Ale jak ja tu przyjechałam z Kamilem i zobaczyliśmy, co się dzieje na ulicach, no to byliśmy trochę zdezorientowani, że takie rzeczy w środku centrum, gdzie ludzie chodzą, gdzie są jakieś biznesy, jakieś firmy a, i tak dalej, tle dziennym widać wszędzie namioty i tych, te osoby bezdomne, brudne, w tych namiotach. I to ludzie po prostu obok przejeżdżają sobie samochodem, jadąc do pracy i to wszystko widać. Na przykład tutaj pan zaraz będzie sobie siedział przy śmietniku obok nas. I co chwila, co jakieś sto pięćdziesiąt metrów non stop widać takie rzeczy. Takie osoby, które siedzą. Nic nie robią. Widać, że to są osoby bezdomne. Nie wiem, czy widzicie. Nie powinnam w ogóle nagrywać, bo to nie jest jakaś atrakcja. No ale tak właśnie wyglądają tutaj e, ulice, środek centrum Los Angeles. Za jakąś chwilkę będziemy przejeżdżali obok hotelu.
Miejsce docelowe będzie po prawej stronie.
Właśnie minęliśmy namioty ludzi.
My sobie staniemy na światło.
No. I przed nami ponownie hotel Cecil.
No tamte pojemniki były na wodę. Nie ma innego wyjścia.
No, na górze. No, na górze te pojemniki są, są widoczne.
Co widzieliśmy. Tutaj nie.
Tak, no nie, no tam coś jest na górze, jakiś pojemnik już widać. Szaleństwo, masakra jakaś. I wciąż widnieje napis Hotel Cecil, zamiast go zamalować na biało, cokolwiek. Nic, nadal to widnieje. Wystarczy tylko wpisać Hotel Cecil, Elisa Lam i już wszyscy wiedzą, o kogo chodzi, co się wydarzyło.
Miejsce docelowe jest po prawej stronie. Kieruj się na północny wschód.
Masakra jakaś. Jak my oglądaliśmy ten miniserial, my go nawet obejrzeliśmy, tak mi się wydaje, w zaledwie chyba kilka dni, całość. I jak my dowiedzieliśmy się, co się wydarzyło, jak to wszystko wyglądało, minuta po minucie, jej ostatnie tam właśnie życie w zapiski, ponieważ ona prowadziła takiego internetowego bloga, dzięki któremu można było więcej szczegółów wywnioskować, dotyczące jej ostatnich chwil życia, jej przemyśleń, bo to był taki pamiętnik, gdzie ona wypisywała w internecie, chyba nawet dla siebie, nawet nie miała świadomości, że ktokolwiek może to pisać. Takie tam przemyślenia typu złote myśli. A później to dzięki temu pamiętnikowi, tym wpisom policja mogła dokładnie wszystko zbadać. No i jeszcze były filmy właśnie z tych tutaj wind, w których ona była, które też właśnie były niezbędnym dowodem, że do czegoś doszło i prawdopodobnie właśnie, jak mówiłam, mogły to być jakieś środki odurzające. A w okolica jest też nieciekawa, bo jak wam powiedziałam, tak, tutaj ludzie są jacyś bezdomni, mieszkają, wszędzie są namioty, ćpuny, jakieś, jakieś gangi.
Za trzysta stóp skręć w lewo. Skręć w lewo.
Wszystko tu się dzieje, więc mógł ktoś ją zaczepiać, mógł jej ktoś coś dać. E, może kogoś poznali odpowiedniego. Patrzcie, co tu się dzieje.
Skręć w lewo.
To jest ta ulica. Ja pierdzielę, nie wierzę w to. Jezu.
Skręć w lewo.
Nie wiem, czy to widzicie, ja generalnie troszkę bałam się tą kamerę trzymać, bo tu widać, że ktoś coś nagrywa. Tu jest jakaś pani policjantka.
Skręć w lewo.
Zatrzymaj.
Za pięćset stóp skręć w lewo.
Patrzcie, co tutaj się dzieje, namiot przy namiocie. To jest ta uliczka właśnie, gdzie ludzie tutaj mieszkają, na ulicy, na bruku.
Skręć w lewo.
Eee, jakieś zamieszki, kradzieże. Ja się dziwię, że w ogóle władze na to pozwalają i wszystkie osoby tutaj wyrzucają w jedno miejsce, w jedną ulicę, żeby tutaj wszyscy byli i po prostu nie przemieszczali się.
Skręć w lewo. Skręć w lewo.
Jezu, masakra jakaś. Masakra.
Za sześćset stóp skręć w lewo.
Los Angeles, miasto aniołów. Jak my jeszcze szliśmy na imprezę do Exchange Club, co, o którym wam cały czas tam gdzie, gdzieś tam mówię, ja byłam tak ładnie ubrana, Kamil też, bo sądziliśmy, że będzie jakiś dress code na wejściu na imprezę.
Skręć w lewo.
I szliśmy tacy, no ja byłam taka trochę przestraszona, generalnie cała zdębiałam, że takie osoby się kręcą po ulicy. W mieście, w, w centrum największego, najpopularniejszego miasta w Kalifornii.
Yy, I jakiś pan czarnoskóry, jakiś facet do nas zarzucił tekst tak nagle znikąd. Welcome in L A. A my, o Jezu! Welcome to L A. I, i wtedy, o matko, witamy w Los Angeles. To taki w ogóle taka sytuacja, że my tacy przestraszeni patrzymy, co się dzieje na tych ulicach, a on, witajcie w Los Angeles. Wiecie, gdzie się to już znajduje ten hotel? Wiecie, jak wygląda, co się dzieje w okolicy, co się wydarzyło w tym hotelu i że nadal ten hotel funkcjonuje. Więcej informacji możecie doczytać na jakichś różnych reportażach, w internecie, jakichś tam felietonach, na grupach społecznościowych, w social mediach są filmiki, jakieś na YouTubie i tak dalej. No i na Netflixie cały dokument na temat tego miejsca wraz z całym procesem i całą dokumentacją, jaką policja uzyskała na temat tego wydarzenia. Dzięki serdecznie za poświęcenie kilka minut na ten odcinek o tym Cecil Hotel. Może to nie było niewiele, lepiej by to wyglądało, gdybyśmy weszli do środka. No ja jakoś do końca nie byłam za tym, żeby wchodzić do środka. Jest to miejsce, w którym zdarzyła się tragedia dla całej rodziny i dla tej dziewczyny, która właśnie zginęła. Trzymajcie się, do następnego odcinka.